Czwarty tom, pierwszego lutego tysiąc dziewięćset trzeciego roku. Władza kapłana nakazuje Luizie cierpieć z powodu kościoła protestanckiego. Królowa Matka ostro karci Luizę. Kiedy znajdowałam się w swoim zwyczajowym stanie, czułam się całkowicie przygnębiona, zwłaszcza z powodu tego, że mój spowiednik powiedział mi, że dziś rano w Corato zostanie otwarty kościół protestancki i że mam modlić się do Pana, aby coś się wydarzyło, co by ich zmieszało kosztem jakiegokolwiek cierpienia z mojej strony. A ponieważ widziałam, że Pan nie przychodzi i nie odczuwałam wielkiego cierpienia i jedynego sposobu na uzyskanie tego rodzaju łask, poczułam bardzo wielkie utrapienie. Tak więc po wielu zmaganiach przyszedł błogosławiony Jezus. Widziałam spowiednika, który bardzo nalegał i modlił się, aby Jezus pozwolił mi cierpieć. Wygląda więc na to, że podzielił się ze mną boleściami krzyża, a potem powiedział do mnie: córko moja, pozwoliłem ci cierpieć, gdyż byłem zmuszony do tego władzą kapłana. Sprawię, że ci, którzy tam pójdą, zamiast się przekonać do tego, co powiedzą protestanci, będą się z nich wyśmiewać. A w dodatku, jeśli kara spadła na Corato w dniach, kiedy zawiesiłem cię w stanie ofiary, więc ta kara musi się wypełnić. A jeśli ty nadal będziesz cierpieć, ja przygotuję serca, tak iż we właściwym czasie posłużę się nimi przez jakieś sposobności, aby całkowicie zdezorientować i zniszczyć tych protestantów. Potem przyszła królowa matka i chcąc jakby oddać mi akt sprawiedliwości, surowo skarciła mnie za wszystkie myśli i słowa, zwłaszcza gdy widząc, że mało cierpię, mówię, że mój stan nie jest już wolą Boga i chcę z niego wyjść. Któż mógłby opisać, jak surowo mnie skarciła? Powiedziała, jeśli Pan dopuszcza, abyś na kilka dni była zawieszona, to może tak być. Jednak to, że sama się rozporządzasz, jest nie do przyjęcia przed Bogiem, ponieważ ty niemal dyktujesz Mu prawo odnośnie tego, jak ma rozporządzać twoim stanem. Poczułam tak wielką surowość, że byłam bliska omdlenia. Dlatego błogosławiony Jezus, litując się nade mną, podtrzymał mnie w swoich ramionach.